Myślę, że ludzi było więcej niż rok temu. Fajnie, bardzo fajnie. Potencjał widzę, że jest i w drużynie, i w kibicach jest też ogromny, także jednak Ostrów żużlem stoi.
Z Waldkiem tutaj nawet dzisiaj rozmawialiśmy, że chyba po raz pierwszy takie liczne grono, chociaż zawsze było dużo, ale to już było widać, że galeria pękała w szwach.
Cieszymy się i dziękujemy za tak liczne przybycie dzisiaj. Zrobimy wszystko, żeby byli <clears throat> kibice w sezonie szczęśliwi.
Można powiedzieć, że to taka pierwsza moja prezentacja w galerii, więc jestem na pewno bardzo miło zaskoczony i oby więcej takich prezentacji. Miejmy nadzieję, że może w przyszłym roku też tu będę.
Od samego początku gdzieś jesteśmy z galerią związani, pomimo tego też mamy tutaj nasz sklep, stoisko, a więc gdzieś tak wszystko w jednym miejscu fajnie. Fajna taka miejscówka po młodzieżowemu, można powiedzieć, dla kibiców, ale widzę to zaangażowanie kibiców, widzę też to, co się dzieje, że już tych kibiców na prezentację przychodzi coraz więcej, a więc poniekąd cieszę się, że w Ostrowie jest zbudowana hala sportowa, więc mam nadzieję, że w przyszłości skorzystamy też z tej hali. Jak będzie takie szerokie grono zainteresowanych, to też zrobimy prezentację na hali sportowej, ale czas pokaże, zobaczymy.
Atmosfera, zarząd, kibice, sponsorzy, to wszystko nam się pięknie zgrało i tworzymy fajny, fajny, zgrany zespół.
Budowanie atmosfery to jest podstawa do dobrych wyników, więc na pewno to mnie skłoniło, żeby tutaj się znaleźć. No i na pewno zależało mi bardzo mocno na tym, żeby tutaj przyjść. Duże znaczenie miało to, że trenerem jest Mariusz Staszewski. To mnie na pewno bardzo mocno skłoniło i bez żadnych tam zastanowień po prostu podjąłem rękawice i będę walczył.
My sobie zdajemy sprawę, że jednak oczekiwania kibiców będą zgoła inne niż rok temu, ale no tak jak tu już Radek na prezentacji powiedział, że musimy się skupić na pierwszej czwórce, mecze u nas podstawowa sprawa i zobaczymy, co wyjdzie. Mamy czterech seniorów Polaków i w tamtym sezonie jechaliśmy tak troszeczkę na ryzyku. Pamiętamy kontuzję Tomka Gapińskiego. Myślę, że Rafał Okoniewski się bardzo dobrze wkomponuje, Adrian Cyfer tak samo i będzie ok.